Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa na kolejnym wydaniu na kanale regionalnym Regionalna Telewizja Podlasie. Zapraszamy do programu Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie. Każdy poniedziałek, godzina 20:30. Także ponownie witamy na kolejnym wydaniu. Ja się nazywam Roman Werpachowski. Mam zaszczyt prowadzić dla Państwa tą audycję i ten kanał. I tak pokrótce na wstępie powiem, że kanał jest robiony tylko i wyłącznie społecznie, bez żadnych dotacji, subwencji, reklam póki co. Także oczywiście zapraszamy reklamodawców, jeżeli ktoś chce reklamować taki lokalny kanał regionalny, to bardzo prosimy o kontakt. Oczywiście szczegóły to już na stronie naszej internetowej, tak zapraszamy na naszą stronę, na Regionalną Telewizję Podlasie. Także bardzo proszę, może w trakcie trwania audycji programu podam link na naszą stronę, także zapraszam. I tak pokrótce, jak zawsze, będę się starał wstępnie potwierdzić. Kanał dotyczy naszego regionu Podlasia, regionu Siedleckiego, Łosickiego, Bialskiego, Parczewskiego, Radzyńskiego, Łukowskiego. To tak ogólnie kanał dedykowany jest dla tych powiatów. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę i chce jakiś kontakt, to bardzo prosimy również, także nie ma problemu, ale to dedykujemy ten kanał na oczywiście zakres do tych powiatów, przynajmniej tak na ten czas. Dobrze. Może pokrótce ostatnio był chyba powiat łukowski. Teraz wrócimy tak jak chronologicznie ponownie wrócimy do powiatu radzyńskiego, przepraszam, siedleckiego i będziemy się starali tutaj, co się dzieje jakby na stronach naszych powiatów, miast, gmin i tak dalej. Jakie są aktualności. Także wszystkich widzów i słuchaczy zapraszamy przede wszystkim do czatu. Można też się łączyć na Skype, także bezpośrednio prosimy o kontakt do Państwa tutaj, do stacji, do naszego studia. Także wszystkich słuchaczy zapraszamy.
Dobrze, to tak pokrótce. I tak na wstępie to, co w kolejnym wydaniu tak chcę potwierdzić, nie wiem, czy to ma jakiś sens, czy jest to jakieś właściwe podkreślenie tematu. Chodzi o strony internetowe urzędów, gmin, powiatów, starostw, także to też zapraszam do takiej jakby spostrzeżeń, może jeżeli ktoś ma ochotę porównać. Zakładam, że większość Państwa nie wchodzi na stronę, bo nie ma takiej potrzeby jakby stron urzędowych, ale zachęcam, czy te strony są przystępne, czy informują konkretnie widzów i słuchaczy o działaniach władz. Także, no bo to jest jedyna forma raczej, którą mamy bezpośredni kontakt, taką, to znaczy taką możliwość bezpośrednią. I chciałbym po prostu jakby wstępnie założyć Państwa, czy podkreślić opinię, jaką Państwo macie, bo to wynika po prostu jakby z bezpośredniego kontaktu z państwem, nie? To jest taka forma władzy i no, społeczeństwa. I generalnie chciałbym za jakiś czas przeprowadzić taką ankietę, jaki tutaj z naszego regionu miast, gmin i powiatów, jakie są te strony przystępne, czy są czytelne i tak dalej, i tak dalej. Graficznie, merytorycznie jest to wszystko poukładane w jakiś sposób sensowny. Także zachęcam Państwa, bo to może taki na temat ogólnie podejścia władzy do informacji i tak dalej, nie? Do kontaktu, no bo jaki mamy mieć wpływ, jaki, <laughs> powiem tak, będę podkreślał coraz tak zwane społeczeństwo może mieć wpływ, no bo jeżeli nie jest informowane, nie? Co władze robią, czy chcą zrobić i tak dalej, i tak dalej, nie? Jakie są po prostu postępowania w danym temacie i dziedzinie rozwoju miasta, gminy czy powiatu. Także to tak chciałbym podkreślić. I jaki z tych stron jest w miarę czytelne i jak Państwo to oceniacie, nie? Ale to może za jakiś czas będę starał się taką ankietę przygotować i przy pomocy Państwa ocenić, które z tych miast, gmin, powiatów ma, przynajmniej w naszym tu obrębie, w naszym regionie, tutaj, który dotyczy ten kanał, byśmy po prostu przeprowadzili taką sondę, opinię, Test taki może, nie? Na temat właśnie no jakby przystępności i ocen danych stron urzędowych, można tak powiedzieć. Dobrze, to teraz może spróbujemy, a jeszcze sprawdzę, czy jest czat na nasz kanał, żeby to zobaczyć, czy się tu wyświetla na naszym kanale. Już momencik. Aha, dobrze, to ja sobie to... A właśnie jeszcze przepraszam Państwa, bo ja tak nie bezpośrednio się zwracam do Państwa, za każdym razem staram się informować, że kanał jest realizowany jednoosobowo i niestety muszę poświęcać tutaj jakby mój wzrok na obsługę po prostu tej transmisji, emisji, żebyście Państwo mogli tutaj właśnie sukcesywnie oglądać to, co ja tutaj w miarę mojego wysiłku i możliwości prezentować cały czas. Oczywiście kanał jest transmitowany na żywo w czasie rzeczywistym i moja tutaj obsługa jest niestety niezbędna i wymagana. Także to tak pokrótce, żeby tu Państwu no, można byłoby powiedzieć, dobrze, to ja już to mam. Zaraz sprawdzimy, czy jest czat na YouTube. Przełączamy się na wizję. Jest, dobrze, jest. Zapraszamy do czatu. Poniedziałek, godzina 20:30. Tak jeszcze podkreślę, każdy poniedziałek, godzina 20:30. Będziemy się oczywiście starać, proszę śledzić. I żeby nie było, bo z różnych przyczyn może transmisja się nie odbyć. Także tak jak wspomniałem, kanał jest obsługiwany i transmitowany jednoosobowo, technicznie, tak jak i merytorycznie. Oczywiście proszę o uwagi przede wszystkim na czacie, nie? Jakie Państwo macie spostrzeżenia, nie wiem, może jakieś potrzeby, czy jakieś takie wnioski, nie? Co do takiego kanału właśnie regionalnego, lokalnego, także to tak bym bardzo prosił, nie? No bo to jest jakby nic się nie dzieje jakby tak w sensie bez potrzeby i to jest dedykowane dla Państwa, jeżeli Państwo oceniając i jakby można powiedzieć nadzorując w pewnym sensie kanał, czy właśnie ten program Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie, możecie mieć jakieś własne wnioski co do formy czy treści właśnie tej transmisji. Dobrze, ja tu postaram się jeszcze raz to sprawdzić, czy mi się tak uda. Szybko to obsłużyć. No dobrze. Mhm. A może teraz było w tamtym. Mhm. Dobrze. O. Strona główna. I teraz przechodzimy tamte poprzednie wydania były dedykowane dla powiatów, strony powiatowe, a teraz będziemy wszystkie wydania poświęcać stronom miejskim. No i zaczynamy od miasta Siedlce, miasto powiatowe Siedlce właśnie będziemy prezentować stronę. I co to na tej stronie? Niech ja tu znajdę sesję, nie wiem, czy to kontakt, nie ma tu takiej, może ja tu. No dobrze. Może to jest tak. Aha. No niestety nie. Niestety nie. No dobrze, przełączmy się. Wszedłem na stronę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie działało. Jeżeli jakieś uwagi, jeszcze bym prosił Państwa, czy jest wideo i audio przy transmisji. No właśnie, jesteśmy na stronie miasta Siedlce. Zaraz sobie pozwolę tutaj jeszcze dodatkowo tutaj o właśnie to zrobić, żebyście Państwo mogli swobodnie tutaj. Dobrze, no to jeszcze raz zobaczmy. Dobrze, ja tu się przełączyłem. Mamy miasto Siedlce i co tu jest na stronie? Listy dla dorosłych. O, wyświetla nam się 79. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. No właśnie, będą uroczystości pewne, to następna strona. Podpisano budowę, to tak przechodzi szybko. Może ja tak, Powstanie Warszawskie, 79. Lato w Siedlcach 2023. Podpisano umowę na budowę kogeneracji gazowej. Listy dla dorosłych. No dobrze, to tak nie widzę tutaj zakładki aktualności. Może Państwo byście pomogli, gdzie ja tu mogę znaleźć. To jest troszeczkę taka inna forma przy tutaj prezentacji, podejrzewam. Jeszcze to odświeżę, może w ten sposób. Nie, nie da się tak odświeżyć. Zobaczmy. Żeby zobaczyć, to może są właśnie aktualności. Budżet. No dobrze, tak jak Państwo widzą, to jest strona siedlecka. No to przelećmy tak. 1 sierpnia zawierają sceny we wtorek.
O godzinie 17 pewnie będą włączone syreny w wszystkich miastach i gminach, miejscowościach w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Także będziemy muzyczne spotkania w parku Ogrody Muzyczne z cyklu Spotkania Artystyczne. 31.07 to już chyba było wczoraj. 28 wcześniejsze jakieś wykaz aktualności. Zobaczmy, co to jest w aktualnościach. No dobrze, po kolei może teraz. To już Powstanie Warszawskie. Muzyczne spotkania w parku Olga Jagiełło i Karolina Maciejuk. Ogrody muzyczne. 8 sierpnia. Tak bardzo taki jest plakat nieczytelny. Na takiej małej formie. Dobrze, Sommer, następne wydarzenie. MOK Summer, Miejski Ośrodek Kultury. Summer Music Festival 20 jako co roku. Jak co roku w sierpniu zapraszamy do cyklu koncertu na skwerze imienia Konstantego Domagały, czyli MOK Summer Music Festival. W tym roku w ramach naszego festiwalu odbędzie się aż 5 koncertów. Zapraszamy w każdy czwartek sierpnia, godzina 19. O właśnie, fajne może będą wydarzenia. Słuchowisko do wolności. 1 sierpnia w Parku Miejskim Aleksandria. 79 lat i 2 godziny po tej, która nazwano W. Wracamy do tamtych wydarzeń, do wybuchu Powstania Warszawskiego, największego zrywu wyzwoleńczego, największej podziemnej armii tamtej wojny, Armii Krajowej. No, zapraszamy na taki spektakl, słuchowisko Warszawa Siedlczanie, bohaterom Powstania Warszawskiego. Informacja, wykaz szkół niepublicznych, stan 17.07.2023. Wykaz szkół niepublicznych zapisanych do ewidencji szkół i placówek niepublicznych. Informacje, utrudnienia w ruchu na skrzyżowaniach ulic Sienkiewicza i Armii Krajowej.
To już Państwo sobie mogą na szczegóły wejść na stronę. Nie będę tutaj wszystkiego uruchomienia w ruchu ulicy Stare, to już też jakieś lokalne rzecz MP. Objazdy autobusów MPK w trakcie remontu ulicy Starowiejskiej. O, prosimy wejść sobie na stronę, także tutaj możemy skorzystać. No to tak pokrótce co do aktualności, przynajmniej to, co mi się tu udało. A no właśnie, wejdźmy teraz na taką zakładkę jak S Siedlce, czy coś tu się dzieje. O, nic tu nie widzę, miasto. Dobrze. Czy to tak może nie działa jak w tej opcji? A zobaczmy tu. Też nie przekierowuje, po prostu nie przekierowuje nas na konkretną stronę. Będę to musiał sprawdzić, czy to jest kwestia wewnętrznego oprogramowania, które steruje po prostu tą aplikacją, żeby Państwu zaprezentować, czy to jest po prostu no, strona. No, możliwości jest wiele, także na razie tutaj chciałem zobaczyć właśnie sesję. No nie da się wejść tutaj na tą opcję. O, błąd, proszę bardzo. No. Strony, której szukasz, nie znaleziono. No właśnie, też tak. No dobrze, niech tak będzie. No dobrze. No to tak jak Państwo widzą, żeśmy się tutaj mogli poruszać na tej stronie miasta Siedlce, także zapraszamy do szczegółów na stronę miasta Siedlce. No i możecie Państwo ocenić. Sprawdzę jeszcze tutaj, jak w tej chwili, czy ktoś do nas miał ochotę i w ogóle odwagę się zaprezentować. Widzę na razie nikt. Zapraszamy wszystkich widzów i słuchaczy do czatu na żywo, na naszą stronę. Także prosimy wszystkich o komentarze przede wszystkim. No i oczywiście też również ze Skype. Na Skype można się łączyć przez Skype'a, czy to z komputera, laptopa, czy ze smartfonu. Wystarczy mieć aplikację wgraną Skype i bardzo prosto można się połączyć do nas tutaj Jak Państwo będą mieli ochotę i chęci do połączenia, także zapraszam. I jeszcze staram się przypominać, bo zapominam ciągle. Jeżeli to nic Państwu nie szkodzi, proszę o subskrypcję naszego kanału. Także chcielibyśmy może jeszcze do końca <laughs> miesiąca, chociaż do siódemki dotrzeć, tak skromnie, do 700 subskrybentów. Ciekawe, czy nam się uda. To taka delikatna prośba. Tak jak wspomniałem, kanał jest realizowany tylko i wyłącznie społecznie, bez żadnych dotacji, reklam, sponsoringu. Także no i to tylko od Państwa zależy jakby działanie tego kanału. Oczywiście zakładam, że takich kanałów jest masę, tysiące. To znaczy, może tu przesadziłem, bo takich regionalnych, lokalnych to jest niewiele. Mówię oczywiście, które jakby transmitują na żywo, prowadzą kanał taki na żywo bezpośrednio. Całodobowa transmisja jest takiego kanału. Także i są audycje też na żywo, także to jest, podejrzewam, niewiele takich kanałów. Póki co mówię oczywiście o kanałach lokalnych, regionalnych, także jakby Państwo mieli jakąś tutaj, nie wiem, no, temat typu, jak są takie na przykład kanały już, które są regionalne, lokalne i transmitowane są na żywo, to proszę o linka na czat, także bym sobie z chęcią zobaczył, obejrzał, nie? Jak to jest prowadzony taki kanał lokalny, regionalny. Mówię oczywiście regionalny, lokalny, nie jakiś ogólnopolski czy no taki kanał, który tam jest na przykład pochodną jakichś gazet ogólnopolskich czy telewizji, bo tu chodzi o regionalny i lokalny kanał. Także to tak pokrótce. Dobrze, może ja jeszcze postaram się tu zobaczyć, bo to jak się tak zrobi, to czasami jest tak, że już później trudno jest odświeżyć to, ale sprawdzimy. Może nam się jakoś to uda w jakimś temacie. O, no, dobra. I z powrotem wrócimy może tutaj sobie do tej strony. Dobrze. Dobra. A, tutaj. O, proszę bardzo, może tak źle wszedłem, mogłem od razu wejść. Ale aha, to się tak wyświetliło teraz. No rozumiem, dobrze. To już było. Nie wiem, czy to było.
Było tak, bohaterom Siedlczanie. No to już nie będę tu wchodził. Ponownie aktualności te same, co przewinąłem wcześniej, także to tak pokrótce jeszcze sprawdzę, czy działa <coughs> połączenie na sesję. Niestety nie można się przekierować na tą stronę. Można by było to inaczej zrobić w sumie. Można by było wejść tutaj na przykład. Aha, to nie tak, to zamknę, wejść na przykład. Jeszcze 9 minut do końca transmisji nam zostało. Także prosimy Państwa o kontakt na czat, jeżeli ktoś ma ochotę i jakieś uwagi odnośnie spraw społecznych, bieżących, lokalnych, dotyczących właśnie powiatu siedleckiego, łosickiego, bialskiego, parczewskiego, radzyńskiego, łukowskiego. Także proszę słuchaczy o kontakt odnośnie tych właśnie powiatów, miejscowości w tych powiatach, miast, gmin, wiosek. Także jeżeli ktoś ma ochotę, jakieś uwagi, także zapraszam. Pozytywne i negatywne jakieś uwagi co do kanału, ale aczkolwiek proszę mam, żeby nie było wulgaryzmów jakichś niepotrzebnych, niemerytorycznych jakichś komentarzy, które nic nie wnoszą. Także proszę o merytoryczne jakieś komentarze generalnie no, dotyczące właśnie naszego życia społecznego przede wszystkim. Oczywiście też i kanału, nie? Jak Państwo widzą, kanał. A jeszcze chcę taki temat jakby podkreślić. Ta transmisja jest dedykowana równolegle, leci w telewizji kablowej w miejscowościach Międzyrzecu, Radzyniu i Łukowie. To jest trzy miejscowości. W kablówce jest też kanał transmitowany na żywo, całodobowo, także codziennie, 365 dni w roku, 24 godziny na dobę, także w kablówce, a to jest jakby odbicie tej właśnie transmisji też również równolegle na YouTube, także też kanał jest transmitowany. I tutaj taka uwaga, że w związku z słabym łączem internetowym, który tu posiadamy w tej chwili, no jeszcze tak podkreślę, że jakiś by sponsor się trafił, to <laughs> prosimy o kontakt, byśmy z chęcią przyjęli jakieś lepsze łącze. I ta transmisja niestety jakościowo jest, wizualnie jest troszeczkę ograniczona, bo maksymalnie możemy transmitować to znaczy w sensie takim, bo możemy to Full HD transmitować, ale wymagana jest do tego większa pojemność łączna, a przy tym internecie możemy tylko maksymalnie 720. Jeżeli komuś to mówi, w rozdzielczości 720 pikseli, także to jest taka rozdzielczość, format rozdzielczości i niestety Większej nie możemy, bo po prostu obraz by się ciął lub w ogóle transmisja zostałaby przerwana, jeżeli byśmy chcieli to. Aczkolwiek to chyba jest z automatu działa. Nie ma takich chyba możliwości, żebyśmy mogli to samoczynnie jakoś czy ustawić. To znaczy moglibyśmy to ustawić na sprzęcie, ale po prostu przy takim słabym łączu YouTube tego po prostu nie puści. Próbowaliśmy to, znaczy nie puści, w sensie będą komunikaty, że jest słabe łącze i będą przerwy lub w ogóle kanału po prostu nie będzie transmitowany. Dlatego musieliśmy ograniczyć to do takiej rozdzielczości i żeby mógł cokolwiek, żeby można było transmitować właśnie na YouTube. I no ewentualnie, żebyście Państwo mieli odbicie tego kanału, tak jak on leci i też w telewizji kablowej, tak jak podkreśliłem, w trzech miejscowościach, Międzyrzecu, Radzyniu i Łukowie. Także zapraszamy również do kablówki, także można oglądać ten kanał w kablówce w tych miejscowościach. Także wszystkich widzów i słuchaczy zapraszamy. Dobrze, i teraz tak może już tak na zakończenie. Odbył się koncert w Międzyrzecu Podlaskim. Grały dwa zespoły, Poparzeni Kawą 3 i Enej. Także no było troszeczkę osób, frekwencja dopisała. Także koncerty były fajne, sympatyczne moim zdaniem. Także jeżeli ktoś był, to pozdrawiam. Także będzie za jakiś czas fragmenty będą na naszym kanale tutaj transmitowane wyrywkowo, także też prosimy o cierpliwość. Jeszcze mamy sporo materiałów nie zmontowanych z poprzedniego okresu, z poprzednich lat, jeszcze bodajże chyba nawet z 2018-2019 roku, jeszcze przed pandemią. Jeszcze trochę materiałów jest, które nie zostały jeszcze zmontowane, także jest sporo do pracy. Tak jak podkreśliłem, kanał jest realizowany tylko i wyłącznie społecznie i między innymi to jest związane z tym, że czas, który poświęcam osobiście na realizację tego kanału, jest po prostu no, takim społecznym hobby, można powiedzieć. To takie słowo trochę ktoś by <laughs> trochę się uśmiechał, nie? W tych czasach społecznie cokolwiek robić, no to tak, no ale są wyjątki w regule, także jeżeli ktoś miałby, o właśnie, chciałbym tu jeszcze podkreślić taką informację zawrzeć, czy coś, jeżeli ktoś by miał ochotę być korespondentem jakiś z tych powiatów, które wymieniłem, po prostu korespondentem takim naszego kanału, to zapraszam do kontaktu na naszą stronę. No właśnie podam do naszej strony adres może, żebyście Państwo mogli znaleźć. Ale jak się wejdzie na nasz kanał YouTube, to jeżeli ktoś już wejdzie, to tam jest przekierowanie, także nie ma problemu, ale dodatkowo mogę Państwu podać podać stronę naszą internetową www. Także zapraszamy na tą stronę wszystkich widzów i ewentualnie kontakt właśnie poprzez stronę czy na maila, ale proponuję zawsze telefonicznie, bo maile są jakby taką formą konkretnego już połączenia. Jeżeli ktoś, załóżmy, poda swój telefonicznie, jakby się połączy i zadeklaruje jakiś temat, to wtedy już mailowo dalej możemy kontynuować po prostu no jakby formę taką już konkretną, ale zawsze proszę o kontakt telefoniczny. Wiem, że zdaję sobie sprawę, że wielu, szczególnie młodych ludzi, telefon służy do <laughs> innych celów, przede wszystkim nie do kontaktu telefonicznego, a ja uważam, że wracam do jakby podstaw i zasad, do czego telefon powinien służyć. Do kontaktu bezpośredniego, rozmowy przede wszystkim i tak uważam. Dobrze, to ja teraz może puszczę tego linka na naszą stronę. Dobrze, zaraz to będzie tak, nie tak. Dobrze, momencik, tu miało być tak. To będzie tak, a ja tu puszczę linka. O, i tu. O. Dobrze, zobaczymy. To jest nasza strona, czy się wyświetli. Dobrze, wyświetliło się. Także to jest nasza strona www, także zapraszamy naszych widzów i słuchaczy. Ktoś będzie ewentualnie w powtórce, właśnie też jest ważna informacja, ktoś będzie oglądał powtórkę, to też zapraszamy do komentarzy. Proszę śmiało komentować, co byście Państwo chcieli jakąś kwestię poruszyć. No i też, jak wspomniałem, zapraszamy do kontaktu. Jeżeli chciał